Cześć, jesteśmy Daniel i Domi z kanału Zobaczyć co się da. Podróżujemy w różny sposób, choć najczęściej z plecakami. Od jakiegoś czasu marzy nam się własny dom na kółkach, w którym będziemy mogli mieszkać i jednocześnie zwiedzać świat. Tym filmem zaczynamy serię budowy naszego kampervana. Przejdźcie z nami wszystkie etapy od sprawdzenia blachy do wykończenia naszego Volkswagena Craftera. Ostatnia seria, jeżeli nie widzieliście, to zachęcamy Was z tego roku, tegoroczną serię z podróży do Włoch, Hiszpanii, na Majorkę oraz Norwegii. Mamy nadzieję, że się podobała. Jeżeli nie, to gdzieś tutaj pojawi się odnośnik, można sobie obejrzeć, nadrobić zaległości. A w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam naszego kampera, nasz plan na niego, opiszemy, czym będziemy się przemieszczać i mniej więcej już coś zobaczymy, ile on ma rdzy, czy trzeba go mocno naprawiać.
Nasz plan na niego. Także pierwsze sprawdzenie busika, jak on wygląda. Lecimy.
Tak jest.
Dobra, to może zacznijmy od tego, że nam opowiesz, co to jest za busik.
Tak, więc jak widzicie, zdecydowaliśmy się na Volkswagena Craftera z 2009 roku z silnikiem 2,5 turbo diesel, jedyny prawilny, w, jak na ten rocznik, idealnym stanie.
Dokładnie.
Przebiegu ma niby 150, w tym momencie 2000, kupiliśmy go jak miał 140 bodajże 7 i szczerze mówiąc, o dziwo wygląda na ten przebieg, jak na ten rocznik, zero praktycznie rdzy, takie małe ogniska.
Zaraz będziemy sprawdzać.
Tak, tutaj wszystko, no oprócz kierownicy, ale wszystko tutaj ładnie nowe, nic nie poniszczone, także jest okejka.
Ja bym powiedziała, że Niemiec płakał, jak sprzedawał.
Niemiec płakał jak sprzedawał, tak, jest z zagranicy nawet, żeby było śmiesznie. Jakieś tam dziwne historie z nim były. Uwierzyłem na słowo. Mamy go już 1,5 roku, nic się z nim nie dzieje, wymieniliśmy co trzeba było i jeździ, teraz go tylko będziemy dopieszczać.
Z racji tego, że już go mamy trochę, mamy trochę planów i zaraz wam o tym opowiemy.
Dokładnie.
Może powiemy, co tutaj zmieniliśmy? Zmieniliśmy coś w szoferce, czy nie?
W szoferce wprowadziliśmy delikatne zmiany, aczkolwiek żeby mieć mapy wygodniejsze niż tam w telefonie, jakieś tam szukanie, zainstalowaliśmy mu, proszę bardzo, taki oto sprzęt z Androidem. Proszę bardzo, radyjko, można sobie podłączyć telefon, jest Android, będą tutaj wyświetlane mapy. Jak chcecie, możecie przy cofaniu, coś co bardzo się przyda, kamera cofania, żeby nie uderzyć, żeby Jak będziemy parkować w jakichś dziwnych miejscach, wszystko było widać, także myślę, że to jak najbardziej się przyda, a przy okazji jakiś Spotify, wiadomo.
Dokładnie, a to pomaga przy gabarytach.
O, proszę bardzo.
A powiem szczerze, że dla mnie to będzie zbawienie, ponieważ wiadomo, jak to kobiety jednak wolą być bezpieczniejsze z taką kamerką.
Tak jest.
I nie wierzymy zawsze w swoje umiejętności. No dobra, to co, lecimy na pakę?
Tak, poza tym jeszcze tylko jedna zmiana.
A, dawaj.
Nie będzie tutaj dwóch foteli, będzie jeden. A dlaczego? Zaraz wszystko powiemy, tylko idziemy z tyłu.
Dokładnie, bo nie wiem, czy widać, tu macie jeden fotel, a to jest taka kanapa podwójna, więc ja mam bardzo dużo miejsca, jak jeżdżę jako pasażer. Albo ty.
Już niedługo.
Już nie. Dokładnie, lecimy na pakę.
Tak. Tak, jedną z pierwszych zmian, jakie zrobiliśmy, jest to okienko. Wmontowaliśmy je dosłownie 2 tygodnie temu, dlatego mamy trochę bałagan na pace, zaraz pokażę wam, co tam jeszcze robiliśmy. Ale jak widzicie, z zewnątrz totalnie nic nie widać.
Ale to okno jest tak super, że wy nic nie widzicie, a ja widzę was od środka. Także super prywatność. Mega. Chodźcie do środka.
No tak, tutaj musicie trochę nam wybaczyć bałagan, tak jak mówiłem, tam są resztki z naszego okna. Tutaj jest ścianka, którą ściągnęliśmy przed chwilą, znaczy przed chwilą, parę dni temu. Ale to jest plan na dzisiaj, żeby ściągnąć resztę, dlatego że tutaj zobaczyliśmy coś bardzo niedobrego. A mianowicie wyszła tam trochę rdzy, więc wygląda, jakby z zewnątrz, tam gdzie jest taka czarna obramówka, wpływała woda, zbierała się i niestety tutaj nam trochę te rdzy szaleje.
Dlatego musimy sprawdzić, czy reszta busa ma się dobrze, czy trzeba coś tutaj naprawić, ewentualnie dojść do blacharza, zanim będziemy przyklejać izolację i działać dalej. Ale kolejnym planem na dzisiaj jest jeszcze przymierzenie okna, bo jeszcze nie wiemy, jaką wielkość okna tu chcemy, więc będziemy wycinać z kartoniku i mierzyć dokładnie, jakie okno tutaj będzie, bo musimy mieć przy przestrzeni do pracy jakieś światło.
Jedziemy! Zaczynamy demolkę. No mi Państwo jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, zaraz wam pokażę. A więc zobaczcie, co tu się wydarzyło. Ściągnęliśmy wszystkie ścianki boczne. O tutaj, to co widzicie, nie ma. Nigdzie, nic mi tu nie widać. O, jest trochę jaśniej. Dobra, i zobaczcie, tutaj prawie nie ma rdzy. 2, 3 punkty. Na samym dole za szoferką. O tutaj, takie coś. Tak samo z tej strony.
Poza tym nic. Tu jeszcze takie małe ognisko. Identyczne. No i wiadomo gdzieś, tu gdzie były śruby, tak, jakieś takie o, powierzchowne, proszę bardzo. Także naprawdę w super stanie. Nie ściągaliśmy jeszcze podłogi. To jest jakby projekt na inny dzień.
Misja na inny dzień.
Więc co zrobimy? To chyba ściągnę jeszcze to, żeby zobaczyć, dlaczego ta woda się tam dostaje. Następnie pojedziemy do blacharza, pogadamy, co, ile, za ile, czy da się to zrobić, czy jest sens, czy mamy sami to zetrzeć. I kurde, mamy 2009 rok, Volkswagen das Auto, przypominam. Tu się nic nie dzieje, zero rdzy. Sprawdziliśmy też drzwiczki, nic.
Jest sztosik.
Jest sztosik, więc...
Że misja blacharz, a potem izolacja.
Tak, a teraz przymierzymy okienka jeszcze, bo chcemy zamówić okienka, żeby zobaczyć i sobie powycinać dziurki. Zaraz Wam pokażemy, o co chodzi. Także jak widzieliście, widzieliśmy sobie wzorniki na okna do naszego biura slash jadalni. Większe 50 na 70, mniejsze 35 na 50. I teraz musimy zdecydować, które nam bardziej pasuje. Już wstępnie mierzyliśmy i wydaje nam się, że większe będzie lepsze, więc tam chyba na takie się zdecydujemy. Przypominam, tutaj stoliczek, fik, obracane krzesełko z szoferki i tu jeszcze drugie, takie, żeby sobie popracować, nie?
Kurde, wizualizacja mi się, proszę pana, bardzo podoba.
Także <laughs> wydaje mi się, że będzie gitarka. No bo to, nie wiem, no tak mało słońca, my byśmy chcieli tu czasami popracować.
Coś gdzieś, no i jednak musimy mieć to słoneczko, które wpada nam do busa, nie?
Także ja jestem za tym, Dominika chyba też, jeszcze po prostu zapytamy Instagrama, popatrzymy na zdjęcia, ale wydaje mi się, że to.
I damy wam znać.
Zrobiliśmy jeszcze jedno okienko, zaraz wam pokażę jakie. Jeszcze jedno okienko tutaj, o, okno dachowe, pewnie widzicie do góry nogami, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Takie o. Tak, myśleliśmy, żeby zrobić większe, o rozmiarach 50 na 70, tylko wtedy trzeba by było wycinać te wsporniki, a ja bym wolał je zostawić osobiście.
Więc wydaje mi się, że 40 na 40 wystarczy.
Wydaje mi się, że wystarczy, bo też nie może być to za duże.
Także, tak jak widzieliście, u góry zdecydowaliśmy się na mniejsze okienko, z tyłu większe, nie ma rdzy, jeszcze podjedziemy do blacharza. No i zaczynamy pracę. Śledźcie nas, bo będzie się działo.
Oczywiście więcej będzie na Instagramie, bo tam publikujemy częściej, niemalże codziennie. Postaramy się Wam wrzucać jakieś zdjęcia, update'y. Ale tu na YouTubie będzie wszystko takie w pigułce i na pewno będzie też w miarę na bieżąco.
Tak, więc widzimy, lecimy dalej z projektem.
A jak Wam się podoba to, co robimy, albo macie jakieś na przykład pomysły, które chcecie nam podrzucać, to je podrzucajcie, dawajcie łapki w górę i komentujcie. A my zabieramy się do pracy dalej.